Podczas gdy Toyota, Samsung i zachodni giganci po cichu testują swoje technologie baterii w wersji pomniejszonej, Huawei właśnie zagrał dziką kartą, która wywołała szok w całym przemyśle samochodowym. Bateria półprzewodnikowa, potencjalnie zdolna do zapewnienia oszałamiającego zasięgu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem mil lub trzy tysiące kilometrów dla pojazdów elektrycznych, to już nie jest rywalizacja między poszczególnymi modelami lub markami, to wyścig o przetrwanie. Jeśli inni producenci samochodów nie dogonią tej technologii w ciągu najbliższych dwa trzy lat, ryzykują całkowitą utratę rynku. Mówimy o bateriach o gęstości energii dwukrotnie większej niż dzisiejsze ogniwa cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt. Cztery-minutowym ładowaniu i architekturze baterii, która radzi sobie z największą wadą technologii półprzewodnikowej, szybką degradacją. A może najbardziej przerażająca część? Tesla idzie na całość na tym froncie z chłodnymi ambicjami, przekraczając jeden przecinek trzy miliona pojazdów rocznie w swojej Gigafactory w Szanghaju. W końcu Huawei to tylko jedna nazwa spośród ponad siedem tysięcy sześćset patentów na baterie zgłaszanych corocznie w Chinach. I ostatecznie nie chodzi już o to, kto przewodzi na papierze, ale o to, kto potrafi zamienić obietnice laboratoryjne w rzeczywistość masowej produkcji. Odpowiedź może ukształtować całą przyszłość transportu w nadchodzącej dekadzie. I musisz o tym wiedzieć teraz. Czy to prawda, czy po prostu puszczają dym? Bądźmy szczerzy, nikt nie spodziewał się tego po Huawei. Mamy na myśli firmę telefoniczną, którą wszyscy znamy, tę, która zawsze pojawia się na pierwszych stronach gazet za konflikty z zachodnimi rządami. Nie są producentem samochodów i nigdy nie byli też wielką marką baterii E V, ale znikąd rzucają bombę. Zupełnie nową baterię półprzewodnikową o gęstości energii sięgającej pięćset watogodzin na kilogram. Aby to ująć w perspektywie, jest to prawie dwa razy więcej niż w obecnym modelu Tesli o dużym zasięgu. I nie chodzi tylko o upchanie większej ilości energii. Huawei twierdzi, że rozwiązało największy problem, który od lat powstrzymuje baterie półprzewodnikowe, czyli szybkie rozpadanie się na styku litu i stałego elektrolitu. Zasadniczo większość baterii ze stałym elektrolitem szybko się degraduje, szczególnie w momencie, gdy dzieje się magia, ale Huawei twierdzi, że naprawili to, domieszkując elektrolity siarczkowe azotem. Brzmi to bardzo technicznie, ale w skrócie to działa. Jeśli to prawda, to może być brakujący element układanki, którego szukała cała branża. Teraz około trzy tysiące kilometrów zasięgu, czyli około tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem mil. Tak, brzmi trochę dziko, prawda? Na przykład, dlaczego miałbym jechać z Los Angeles do Chicago bez zatrzymywania się? Ale nie o to chodzi.
Prawdziwą wartością jest tutaj elastyczność. Producenci samochodów mogliby wykorzystać tę technologię do budowy mniejszych, lżejszych i bardziej wydajnych pojazdów elektrycznych lub po prostu zachować ten sam rozmiar baterii i zapewnić kierowcom zasięg od tysiąca do tysiąca pięciuset mil w warunkach rzeczywistych. Tak czy inaczej, to zła wiadomość dla silników benzynowych, ponieważ nagle pojazdy elektryczne nie tylko byłyby czystsze, ale i lepsze pod niemal każdym względem. Lżejszy, szybszy, o większym zasięgu, tańszy w tankowaniu. Przełomowe rzeczy. Porozmawiajmy chwilę o ładowaniu. Jedną z największych bolączek, jakie ludzie mają z pojazdami elektrycznymi, jest czas ładowania. Co jeśli zapomnę podłączyć na noc? Co jeśli się spieszę? Cóż, ta wymówka wkrótce wygaśnie. Firmy takie jak Zeekr, B Y D i Xpeng testują już baterie, które można naładować w zaledwie pięć minut, co wystarczy, aby zapewnić zasięg około trzystu mil. I nie, to nie dzieje się tylko w Chinach. Stacje ultraszybkiego ładowania są instalowane w całej Europie, U S A, a nawet Australii. Już niedługo ładowanie pojazdu elektrycznego będzie jak sięganie po filiżankę kawy. Zatrzymujesz się, bierzesz pięć i masz spokój na następne kilkaset mil. Nie wybiegajmy jednak za daleko. Ta technologia nadal kosztuje sporo, nawet tysiąc dwieście dolarów za kilo. To około dwadzieścia razy więcej niż typowa bateria L F P dostępna w niedrogich pojazdach elektrycznych. Tak więc wczesne modele wykorzystujące tę baterię będą wysokiej klasy. Pomyśl o luksusowych samochodach, supersamochodach lub najnowocześniejszych elektrycznych suwach. Ale pamiętasz, jak kiedyś telewizory O L E D kosztowały krocie? Teraz możesz je kupić w Walmart w Black Friday. Baterie półprzewodnikowe prawdopodobnie będą podążać tą samą krzywą. Dziś premium, jutro mainstream. Czy Huawei jest liderem, czy po prostu robi dużo szumu? Szczerze mówiąc, jest za wcześnie, żeby to stwierdzić. Złożyli patenty i wysunęli śmiałe roszczenia, ale w żadnym salonie samochodowym nie ma jeszcze samochodu, który można by kupić, który korzystałby z tej technologii. Mimo to jedno jest jasne. Chińscy giganci technologiczni nie żartują. Mają pieniądze, talent i motywację, aby naprawdę wstrząsnąć światem E V. Tymczasem w Japonii Toyota obiecała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że wkrótce będzie miała gotowy układ półprzewodnikowy. No cóż, mamy już dwa tysiące dwudziesty piąty rok i wiecie co? Nadal nic nie wskazuje na to, że coś takiego trafi do sprzedaży. W tym tempie zaczyna się czuć, jakby czekało się na Half-Life trzy. Wszyscy mówią, że nadchodzi, ale nikt nie wie kiedy. Więc tak, Huawei wkraczający do gry o baterię może wydawać się na początku przypadkowy, ale gdy przyjrzysz się bliżej, może to być początek wielkiej zmiany. Nie prowadzonej przez tradycyjnych producentów samochodów, ale przez firmy technologiczne z ogromnymi budżetami na badania i rozwój oraz czymś do udowodnienia. A kiedy takie firmy stają się poważne? Cóż, reszta świata lepiej niech zwróci na to uwagę.
więc między baterią stałą a półstałą. Dlaczego bateria Huawei o pojemności tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem mil mogła prześcignąć technologię dwadzieścia cztery M? W szybko rozwijającym się świecie technologii pojazdów elektrycznych dwie przełomowe technologie baterii pojawiły się po przeciwnych stronach globu. Z jednej strony mamy dwadzieścia cztery M Technologies, amerykański startup, który zaskoczył świat baterii swoim elektrolitem Eternalite, umożliwiając szybkie ładowanie, wyjątkową wytrzymałość w niskich temperaturach i funkcję bezpieczeństwa światowej klasy. Wszystko to bez uciekania się do półprzewodników. Z drugiej strony znajdujemy zaskakującego nowego gracza w grze baterii E V, Huawei, chińskiego tytana technologicznego bardziej znanego z telekomunikacji niż transportu. Jednak ostatnie ogłoszenie Huawei, półprzewodnikowa bateria o gęstości energii pięćset watów na kilogram, wystarczająca do zasilania samochodu na dystansie do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem mil, może okazać się bardziej przełomowa z tych dwóch. Podczas gdy obie technologie reprezentują niezwykłą inżynierię, wyprawa Huawei w stronę zasilania półprzewodnikowego ujawnia głębsze, potencjalnie bardziej transformacyjne implikacje dla branży. Nie chodzi tylko o wysokie liczby. Chodzi o ponowne zdefiniowanie fizyki i skalowalności konstrukcji baterii w sposób, który mógłby sprawić, że dzisiejsze ograniczenia E V staną się przestarzałe. Zacznijmy od surowych liczb. System Eternalite firmy dwadzieścia cztery M w połączeniu z ich nowatorskim separatorem Impervio osiąga podobno sześćset sześćdziesiąt watów na kilogram, co jest najwyższą gęstością energii kiedykolwiek potwierdzoną w baterii bez stałego stanu. Umożliwia to teoretyczne zasięgi do tysiąca mil, tysiąc sześćset kilometrów i szybkie czasy ładowania wynoszące zaledwie cztery minuty na trzysta kilometrów. Technologia Huawei na papierze nieznacznie odstaje pod względem gęstości energii pięćset watów na kilogram. Jednak jest to mylące porównanie, jeśli rozpatruje się je w oderwaniu od reszty. Bateria Huawei jest w pełni półprzewodnikowa, co oznacza, że jej forma zapewnia większe bezpieczeństwo, wydajność pakowania i integrację systemu. Baterie półprzewodnikowe eliminują potrzebę stosowania dużych systemów chłodzenia i złożonych kontroli termicznych, co oznacza, że więcej masy i objętości samochodu można przeznaczyć na użyteczną energię. Tak więc, podczas gdy wskaźnik energii na kilogram faworyzuje dwadzieścia cztery M, rzeczywista gęstość energii na poziomie systemu, biorąc pod uwagę opakowanie, zarządzanie termiczne i ognioodporność, bardzo prawdopodobnie przechyla szalę na korzyść Huawei. Co więcej, innowacja Huawei nie jest tylko spekulatywnym roszczeniem. Złożyli oni kluczowy patent, który opisuje, w jaki sposób pokonali długotrwałą piętę achillesową baterii stałych, szybką degradację na styku litowo-metalowego i stałego elektrolitu.
Domieszkując elektrolity siarczkowe azotem, podobno stabilizują interfejs materiału i drastycznie zmniejszają rozpad elektrochemiczny, który od dawna uniemożliwiał bateriom półprzewodnikowym osiągnięcie komercyjnej opłacalności. W ten sposób Huawei najwyraźniej przekroczyło próg naukowy, do którego niezliczeni badacze baterii dążą od ponad dekady. Baterie dwadzieścia cztery M umożliwiają imponujący zasięg do tysiąca mil. Ale implikacje technologii Huawei sięgają jeszcze dalej. Potencjał zasięgu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem mil całkowicie zmienia to, co jest fizycznie możliwe w projektowaniu pojazdów elektrycznych. To nie jest tylko kwestia wydajności. Dzięki takiemu skokowi w użytecznej energii na ładowanie producenci samochodów zyskują elastyczność. Mogą budować kompaktowe pojazdy elektryczne z akumulatorem o połowę mniejszym, zmniejszając wagę, koszty i zużycie zasobów. Albo mogą zachować obecne rozmiary akumulatorów i dostarczać pojazdy o bardzo dużym zasięgu, które na dobre eliminują obawy dotyczące zasięgu. Mogą optymalizować rozmieszczenie baterii i projektować architektury, które wcześniej były niepraktyczne ze względu na ograniczenia związane z ciepłem, wagą lub chłodzeniem. Nie mniej ważny jest potencjalny profil żywotności i degradacji. Podczas gdy elektrolit dwadzieścia cztery M znacznie poprawia wydajność baterii litowej, szczególnie w zimne dni, nadal jest ograniczony przez nieodłączne ograniczenia elektrolitów ciekłych, w tym kwestie takie jak stopniowa utrata pojemności i formowanie się dendrytów w długich cyklach ładowania. Natomiast podejście półprzewodnikowe Huawei minimalizuje ryzyko dendrytów, działa bez łatwopalnych cieczy i teoretycznie może utrzymać pojemność przez tysiące cykli przy znacznie mniejszej degradacji. dwadzieścia cztery M B obecnie prowadzi w metrykach prędkości ładowania. Możliwość dostarczenia czteryminutowego ładowania na dwieście mil, trzysta kilometrów, bez konieczności stosowania infrastruktury ultrawysokiego napięcia jest główną praktyczną korzyścią. Da, szczególnie w krajach, w których brakuje gęstych sieci ładowania pojazdów elektrycznych. Ich technologia Eternalite omija również potrzebę ładowarek o mocy jeden megawata, dzięki czemu pojazdy elektryczne wyposażone w dwadzieścia cztery M mogą rozwijać się nawet w standardowych systemach czterysta lub osiemset woltowych. Huawei nie opublikował jeszcze rzeczywistych danych dotyczących prędkości ładowania i możliwe, że początkowe wersje ich baterii półprzewodnikowej nie dorównają błyskawicznym czasom ładowania dwadzieścia cztery M. Nie oznacza to jednak, że Huawei pozostaje w tyle. Chemia stanu stałego naturalnie sprzyja wyższemu potencjałowi ładowania, ponieważ problemy termiczne są minimalizowane, a tolerancja napięcia jest wyższa. Gdy infrastruktura i elektronika mocy nadrobią zaległości, baterie Huawei będą mogły ładować się z większą prędkością bez potrzeby stosowania skomplikowanych systemów chłodzenia cieczą. Co więcej, zapotrzebowanie na ultraszybkie ładowanie jest prawdopodobnie zmniejszone przez rezerwę energii Huawei.
Jeśli samochód może przejechać od tysiąca pięciuset do dwa tysiące kilometrów na jednym ładowaniu, użytkownicy mogą potrzebować doładowania tylko raz na tydzień lub dwa, co całkowicie zmieni sposób, w jaki myślimy o posiadaniu pojazdu elektrycznego. Bezpieczeństwo jest kluczowym problemem w projektowaniu akumulatorów i tutaj obie firmy zasługują na uznanie. Separator Impervio firmy dwadzieścia cztery M oferuje najnowocześniejszą ochronę poprzez tłumienie dendrytów i umożliwia wczesne wykrywanie wewnętrznych zwarć. Ich platforma baterii utrzymuje osiemdziesiąt procent pojemności nawet przy minus czterdziestu stopniach Celsjusza, co jest kamieniem milowym, którego nie dorównują obecne rozwiązania litowo-jonowe. To sprawia, że technologia dwadzieścia cztery M jest idealna dla regionów o zimnym klimacie i przyczynia się do twierdzenia, że ich elektrolit może być najsolidniejszą platformą non-solid state, jaką kiedykolwiek zbudowano. Jednak system solid state firmy Huawei całkowicie eliminuje ryzyko pożaru rdzenia. Dzięki zastosowaniu niepalnego stałego elektrolitu omijają możliwość niekontrolowanego wzrostu temperatury, głównej przyczyny pożarów pojazdów elektrycznych i wycofywania produktów z rynku. Podczas gdy Impervio to niezwykła innowacja w zakresie bezpieczeństwa akumulatorów ciekłych, akumulatory stałe pozostają z natury bezpieczniejsze, oferując fundamentalnie ognioodporną architekturę, której regulatorzy i producenci samochodów będą coraz bardziej wymagać. Największą siłą dwadzieścia cztery M jest jego skalowalność. Eternalite i Impervio można licencjonować i integrować z istniejącymi liniami produkcyjnymi baterii litowych przy minimalnym przezbrajaniu. Obniża to barierę przyjęcia i oferuje natychmiastową ścieżkę do rynku. Podejście Huawei jest natomiast długoterminowe i bardziej przełomowe. Ich bateria prawdopodobnie nadal znajduje się we wczesnym prototypie lub testach laboratoryjnych. Produkcja baterii półprzewodnikowych na dużą skalę pozostaje wyzwaniem, a koszt na kilowatogodzinę szacuje się obecnie na dwadzieścia razy wyższy niż w przypadku baterii L F P. Jednak jak widzieliśmy w przypadku ekranów, ogniw litowo-jonowych i innych technologii, koszty gwałtownie spadają, gdy produkcja dojrzewa. Ogólny obraz jest taki, że Huawei nie buduje po prostu lepszej baterii, buduje nowy paradygmat baterii. Inwestując duże środki w naukę o materiałach, stabilność interfejsu i architekturę półprzewodnikową, Huawei przygotowuje grunt pod erę postlitową. Bateria dwadzieścia cztery M jest, według wielu wskaźników, najlepszym systemem baterii na bazie cieczy, jaki świat kiedykolwiek widział. Jest szybki, odporny na zimno, wydajny i bezpieczny. Idealne rozwiązanie na najbliższą przyszłość. Ale bateria Huawei sugeruje coś większego. Krok poza granicę tego, co uważaliśmy za możliwe, z prawie dwa tysiące mil zasięgu, niepalną chemią i potencjałem nowych filozofii projektowania pojazdów. Huawei może nie tylko udoskonalać baterię E V, ale może na nowo definiować, czym jest pojazd zasilany baterią.
Jak te baterie wpłyną na przystępność cenową Tesli? Takie przełomowe odkrycie idealnie wpisuje się w pojazdy masowego rynku. Weźmy na przykład Teslę, której model dwa E V Gen trzy ma kosztować dwadzieścia pięć zero dolarów. Bateria półprzewodnikowa, taka jak Huawei, obniżyłaby koszty, spełniłaby surowe kryteria ulgi podatkowej i odblokowała wyjątkowy zasięg, czyniąc ją konkurencyjną globalnie nawet przed dotacjami. Zasięg trzy tysiące kilometrów uczyniłby z modelu dwa siłę destrukcyjną w regionach o słabej infrastrukturze ładowania, zwłaszcza w Azji Południowo-Wschodniej, Afryce i Ameryce Łacińskiej. Nawet jeśli początkowe wdrożenie będzie ograniczone do modeli premium, długoterminowa strategia jest jasna. Zastąp ogniwa litowe w pojazdach elektrycznych klasy podstawowej, aby spełnić cele dotyczące kosztów i polityki. Daje to zarówno Tesli, jak i nowym producentom samochodów plan skalowania zrównoważonych, lokalnie zgodnych pojazdów bez polegania na podatnych na zagrożenia łańcuchach dostaw litu. Ponadto bateria Huawei może zrewolucjonizować stacjonarne magazynowanie energii. Dzięki zerowemu ryzyku wybuchu termicznego, ultradługiemu cyklowi życia i wydajnej pracy w zimnym klimacie. Ogniwa te mogą zasilać wszystko, od zdalnych centrów danych po zdecentralizowane sieci energii odnawialnej, szczególnie w miejscach takich jak Tybet, Skandynawia lub Alaska, gdzie magazynowanie litu cierpi. Możliwość rozładowania do zera woltów bez uszkodzeń zwiększa elastyczność w przypadku użytkowania poza siecią. Z punktu widzenia produkcji bateria Huawei zachowuje częściową zgodność z liniami produkcyjnymi litowo-jonowymi. Koszty przezbrojenia szacuje się na zaledwie dziesięć procent w porównaniu z istniejącymi fabrykami litowo-jonowymi, co sprawia, że przejście jest ekonomicznie opłacalne. Jest to kluczowe dla właścicieli gigafabryk niechętnych do remontu infrastruktury. Podstawowa nauka stojąca za baterią koncentruje się na stałych elektrolitach i zaawansowanych nanostrukturyzowanych elektrodach. W przeciwieństwie do konwencjonalnych anod grafitowych, model Huawei może wykorzystywać ceramiczne lub siarczkowe elektrolity w połączeniu z metalicznym litem lub anodami krzemowymi o dużej pojemności. Oferują one wysoką przewodność jonową, stabilność termiczną i lepszy kontakt międzyfazowy, co jest kluczowe dla szybkiego ładowania i długowieczności. Globalnie wywiera to presję na firmy takie jak Toyota, Samsung S D I i QuantumScape, które od lat badają baterie półprzewodnikowe bez wprowadzenia ich na rynek. Nieoczekiwany skok Huawei zmusza tych graczy do przyspieszenia. Nawet Tesla, choć milcząca, podobno pracuje nad architekturami równoległymi i zarejestrowała już kilka odpowiednich patentów. Czy powinniśmy zaufać firmie technologicznej, takiej jak Huawei, że poprowadzi rewolucję w dziedzinie akumulatorów E V? Czy też producenci samochodów powinni trzymać się tego, co znają? Giganci technologiczni kontra producenci samochodów. Kto wygra ten wyścig? Podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy pod tym filmem. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu.
Jeśli chcesz poznać więcej ekscytujących informacji o Tesla E V lub Tesla Bot, nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i udostępnij ten film. Pamiętaj również o subskrybowaniu Tesla Car World i włączeniu powiadomień, aby nigdy nie przegapić naszych najnowszych filmów. Doceniamy Twoje wsparcie i czekamy na Ciebie w kolejnym filmie. Do widzenia!